Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam Państwa w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu, przy mikrofonie Mateusz Duc. Dzisiaj chciałbym pomówić o standardzie płatności Google Pay. Pokazać aplikację, w której można skonfigurować kartę płatniczą, różne karty lojalnościowe, bo też można korzystać z tych kart w ramach Google Pay. I ogólnie z czym to się je.
Google Pay. Pokaż szufladę. Przycisk. Google Pay.
Więc słyszymy, po wejściu do aplikacji słyszymy informację pokaż szufladę, czyli szuflada nawigacyjna.
Pokaż szufladę. Przycisk.
Przyjrzyjmy się od razu jej.
Ikona sklepu. C. Ikona sklep. Ikona sklep. Pokaż szuf. Pokaż szuf. Menu. Bieżące konto. Mateusz.Duc@gmail.com. Nagłówek.
Dostajemy informację o bieżącym koncie.
Przełącz się. Przełącz się. Pokaż konta. Przycisk.
Następnie mamy dwa konta, które są dodane. Możemy się przełączyć na jedno z tych kont.
Ustawienia. Wpisz kod promocyjny. Zaproś znajomych. Banki biorące udział. Pokaż konta. Przycisk.
Następnie jest pozycja pokaż konta.
Banki biorące udział w programie.
To wszystkie konta. Dalej mamy pozycję, że możemy sobie sprawdzić, jakie banki biorą udział w programie.
Zaproś znajomych.
Zaproszenie znajomych do Android Pay, czyli wtedy mamy opcję wysłania po prostu linka zaproszeniowego. Mamy pole, wprowadzamy adres e-mail, przycisk wyślij i tyle.
Wpisz kod promocyjny.
Kod promocyjny, jeżeli mamy jakieś tam kody, promocje, nie wiem, zniżki, etc.
Ustawienia.
Ustawienia, w których naprawdę mamy dwie pozycje, ale wejdźmy.
Przejdź wyżej. Ustawienia. Powiadomienia. E-mail. Powiadomienia.
Ustawienia powiadomień, po prostu włączamy być to powiadomienia czy nie.
E-maile. Korzystaj z wyjątkowych ofert, wskazówek i zaproszeń do dzielenia się swoją opinią. Przełącz. Wyłączone.
Dedykowane jakieś promocje.
Ustawienia. Przejdź wyżej. Pokaż szufladę. Przycisk.
Pokaż szufladę, czyli szufladę nawigacji. Idziemy w prawo.
Ostatnia aktywność.
Informacja ostatnia aktywność.
Ikona sklepu. Deichmann obuwie SPZ. 23 maj. Ikona sklepu. Ikona sklepu. Strona główna. Wybrano.
Mamy trzy ostatnie pozycje, jeżeli chodzi o płatności, które z trzema ostatnimi płatnościami, które wykonaliśmy. Następnie jest przycisk do wyboru. Mamy tak naprawdę dwa przyciski, jeżeli chodzi o widok w aplikacji.
Strona główna. Wybrano.
Strona główna i karty.
Karty. Karty.
Przejdźmy.
Pokaż szufladę. Dodaj kartę. Przycisk.
Jest przycisk dodaj kartę. Idziemy w prawo gestem.
Formy płatności.
Cały czas. Formy płatności.
Karta Mastercard o numerze kończącym się nagrody, karty podarunkowe, karta Master, formy płatności.
Formy płatności idę w prawo, mam własną kartę.
Karta Mastercard o numerze kończącym się nagrody, karty podarunkowe i oferty.
Karta, która już jest dodana i tutaj ogólnie się będą pojawiać wszystkie karty, które mamy dodane do Google Pay z możliwością wyboru, która ma być kartą domyślną. Potem ja akurat mam jedną kartę dodaną.
Nie przegap szansy, nagrody, karty podarunkowe i oferty.
Karty podarunkowe i oferty.
Nie przegap szansy, by zapisać wszystko w jednym miejscu. Dodaj kartę lojalnościową.
Możemy dodać jakąś kartę lojalnościową, typu, nie wiem, Twoja Biedronka, Tesco, etc.
Strona główna. Kart, formy płat. Dodaj kartę, przycisk.
A żeby dodać kartę, już tłumaczę.
Formy. Anuluj, przycisk. Dodaj kartę. Formy. Karta Mastercard o numerze kończącym się cyframi 2, 3. Nagrody, karty podarunkowe. Nie, strona główna. Kart. Dodaj kartę kredytową lub debet. Dodaj program lojalności. Dodaj kartę kredytową.
Znajdujemy przycisk dodaj kartę.
Przejdź wyżej. Przycisk. Wybierz kartę. Możesz wybrać kartę, która została już zapisana na Twoim koncie Google lub dodać nową. Nagłówek.
Czyli już jakąś mieliśmy dodaną do sklepu Google, to możemy z niej skorzystać.
Visa 8389.
To jest moja stara karta akurat, która już nie funkcjonuje.
Przycisk opcji. Zaznaczono.
I to jest właśnie zaraz za tą kartą, idąc w prawo, jest przycisk, który po prostu jak zaznaczony będzie to i mieliśmy jakąś tą kartę Google Pay, a przepraszam, w Google sklepie Google, to w Google Pay zostanie od razu zaczytana i tylko trzeba będzie podać kod CCV.
Dodaj nową kartę. Dodaj kartę. Wyrównaj względem ramki. Lampa włączona.
Klikamy dodaj nową kartę. Pojawia się okno aparatu i powinniśmy właśnie przyłożyć, zeskanować kartę, czyli po prostu wycelować aparatem w dane karty.
Wyrównaj względem ramki.
Można
Dopasuj kartę do ramki i kliknij, by ustawić ostrość. Wpisz dane ręcznie. Przycisk.
też wpisać ręcznie. Już właśnie pokazuję.
Numer karty. Pole edycji. Wyświetlam. Klawiatura numeryczna.
Numer karty.
Zapisz. Numer kart. Sprawdź. Czy dodaj kartę. Przejdź wyżej. Dodaj. Numer karty. Numer karty. Pole edycji. Zapisz.
I mam po prostu pole do wpisania numeru karty, zapisania. Wtedy nas przerzuci dalej, żeby po prostu wpisać resztę danych, imię, nazwisko, datę, CCV, następnie weryfikacja z banku, kodem i można zacząć korzystać
Ekran główny. Wyszukiwanie głosowe.
z Google Pay.
Lista. Ekran główny.
A jak z niego korzystać, jeżeli jesteśmy przy kasie?
Ukryta.
W momencie, gdy podchodzimy do kasy, chcemy zapłacić w sklepie, najpierw informujemy sprzedawcę, że chcemy zapłacić po prostu zbliżeniowo. Odblokowujemy telefon, przykładamy do terminala płatniczego i transakcja się wykonuje. Oczywiście, jeżeli transakcja jest powyżej 50 zł, należy podać PIN karty. Przy czym jeszcze dodam, że oczywiście w przypadku Google Pay trzeba mieć włączoną blokadę ekranu, nie wiem, PIN, czytnik linii papilarnych, etc. No i to naprawdę wszystko. Proste, szybkie, wygodne.
Dodam jeszcze, że można używać Google Pay w aplikacjach. Aktualnie można płacić przy użyciu Google Pay w Allegro, w Uberze, MyTaxi i bodajże pyszne.pl, jak mi pamięć nie myli. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.